Cracovia 0-1. Jest z nami Kamil Pestka, zawodnik, co do którego serca kibiców Cracovii cały czas biją. Kamil, to był trudny mecz dla twojej aktualnej drużyny. Jak z twojej perspektywy rywalizowało się z Cracovią?
No ciężki mecz, ciężki mecz. Pierwsza połowa taka... Trochę nie wiedzieliśmy jak Cracovię rozgryźć, tak pod względem w ofensywie, tak. No mówię, ciężki, ciężki mecz w pierwszej połowie. No, nie wiedzieliśmy jak gdzieś się przedrzeć, takiego braku utrzymania tam gdzieś przy polu karnym Cracovii, żeby gdzieś tą piłkę tam przytrzymać, zmienić stronę. W drugiej połowie bramka, no wychodzimy na drugą połowę i dostajemy bramkę z rzutu rożnego, na co się uczulaliśmy w szczególności.
Właśnie, gdzie byłeś przy tym stałym fragmencie? Jakie były twoje zadania na boisku? Byłeś blisko centrującego zawodnika, czy...
No blisko ta piłka przeszła tam przez nas wszystkich, no. Jakby muszę sobie to zobaczyć, no ale tak nie powinna jakby przejść, nie? Gdzieś tam bardziej zdecydowanie powinniśmy ją zaatakować i nie żeby ona tak przechodziła. No i później co? No później Cracovia się cofnęła, no i chcieliśmy, no, przyjęliśmy inicjatywę, cisnęliśmy, no ale nie udało się, nie?
Kamil, twoim partnerem w bloku defensywnym jest też były piłkarz Cracovii Matej Rodin. Ja spojrzałem na statystyki. Łącznie mieliście więcej występów w koszulce w pasy niż trójka defensorów Cracovii aktualnie występująca. Czy z Matejem miałeś okazję grać wcześniej, kiedy był w Cracovii, czy to jeszcze było...
No tak, graliśmy, nie wiem ile, ale tak graliśmy dużo z Matejem. Nie no, mówię, bardzo, ja lubię, znaczy bardzo się cieszę, zawsze miło chłopaków spotkać, też kibiców.
Ale czy to był trudny dla ciebie mecz psychologicznie? Bo tak naprawdę, wiesz, może jestem nieobiektywny, ale mam wrażenie, że byłeś jednym z lepszych zawodników Rakowa na boisku.
Znaczy nie, no, znaczy mecz jak mecz, no też, ale mówię, no to jest wyjątkowy mecz, nie, tutaj nie będę nic mówił, że ten mecz, mówię, bardzo wyjątkowy mecz dla mnie. Mówię, zawsze bardzo cieszę się, jak mogę chłopaków spotkać, też z nimi na boisku porywalizować, kibiców, bo też przyjechali liczną grupą, widziałem, także fajny mecz, mówię, dla mnie jakby osobiście ze względów emocjonalnych związanych z Cracovią, ale jakby no duży niedosyt, bo mówię, chcieliśmy ten mecz wygrać i dopisać sobie 3 punkty.
Jasne. Kamil, to był ten jedyny mecz, kiedy, myślę, kibice Cracovii ci nie kibicowali, bo grałeś przeciwko Pasom, ale trzymamy kciuki, zdrowia i sukcesów z Rakowem ci życzymy.
Dziękuję. Ja też trzymam kciuki za Cracovię. Życzę im jak najlepiej.
Dziękujemy. Trzymaj się.
Dzięki.